14 lutego odbyło się kolejne spotkanie członków Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Siewierzu w ramach Kawiarenki Indeksik.
Walentynki to taki dzień, w którym wszyscy na ustach mają uśmiech, wszyscy obdarowywują się. To trochę takie szaleństwo, które ogarnęło i starszych, i dorosłych, i młodzież, i dzieci, i nawet przedszkolaków. Wręczają sobie bileciki, karteczki, serduszka, upominki i my w kawiarence Indeksik też chcemy naszych gości czymś obdarować. Oprócz muzyki i poezji będą dowcipy, żarty, bo przecież musimy się pośmiać z tej miłości nieszczęśliwej, zawiedzionej. I to właśnie dzisiaj będzie. Natomiast chcieliśmy w dniu dzisiejszym właśnie spędzić miłe chwile wśród seniorów, wśród studentów trzeciego wieku, wśród ludzi tej drugiej pięknej młodości. A dlaczego? Dlatego, że jak śpiewają w piosence staropolskim obyczajem Zofia i Zbigniew Framerowie, przyjaciół mieć to piękna rzecz. Więc kochajmy się, przyjaźnijmy się i trzymajmy się.
Za przygotowanie wystroju, przekąsek oraz programu artystycznego odpowiedzialne są poszczególne sekcje UTW.
Tutaj w tej chwili my mamy za zadanie przygotować dekoracje, ale są tak samo kółka, które robią pierniczki, wypieki, takie różne smakołyki. Oprócz tego jest tak samo kółko tańca, gdzie będą dziewczyny tańczyć.
A skąd bierzecie jako kółko artystyczne pomysły na to, co doświadczamy?
Spotykamy się na przykład raz w tygodniu i organizujemy, planujemy coś na przyszłość. I mamy za zadanie, teraz już idzie, z kolei mamy 8 marca Dzień Kobiet. Też chcemy coś przygotować, będzie to w remizie. I później znowu już idą święta, czyli jakieś jajeczka, jakieś coś to takie nowe, wielkanocne jakieś upominki. Takie robimy. Chcemy to, dzielimy się ze szkołą, szkoła przynosi jakieś takie różne niespodzianki, my im robimy. No jest wspaniale, po prostu siedzieć przed telewizorem i nudzić się to nie ma sensu.
Ja sama jestem kierowniczką sekcji wokalnej, także ja tak samo tutaj się udzielam. Natomiast wszystkie kawiarenki, które się odbywają, staram się uczestniczyć, ponieważ jest to czas mile spędzony i czas niestracony. Lepiej przyjść, spotkać się z ludźmi, niż siedzieć samemu w domu. A dzisiaj, przy takim pięknym dniu, no to tylko spotykać się, lubić się i bawić.
Jak seniorzy podchodzą do święta takiego, jakim jest święto Walentynek? Jak seniorzy świętują taki dzień?
<laughs> To znaczy, myślę, że troszeczkę inaczej, bo myśmy się wychowali w czasach, gdzie to święto w ogóle nie istniało, ono przyszło niedawno, ale wydaje mi się, że trochę uczucia, trochę miłości w każdym wieku jest potrzebne.
Na wydarzeniu takim jak Kawiarenka Indeksik nie mogło zabraknąć występu zespołu SiewieŻaki.
Idą córy do taty, każda wiedzie żołnierza, że zdumienia oniemiał stary młynarz Siewierza. Ze zdumienia oniemiał stary młynarz Siewierza. Lotnik, ułan, marynarz, no i saper to heca, jak się wnuki posypią, będzie z młyna forteca. Jak się wnuki posypią, będzie z młyna forteca.
Walentynki już za nami. Organizatorzy zapowiadają już kolejną edycję Kawiarenki Indeksik.
12 marca zapraszamy wszystkich studentów i mieszkańców gminy i miasta Siewierz na ciekawe spotkanie, drugie z cyklu Siewierz w historii, kulturze, tradycji. Będziemy mogli tam spotkać się ze znaną poetką panią Jolantą Nowak-Wojdas, wirtualnie zwiedzić chlubę naszego miasta Zamek Biskupi i pospacerować po ścieżkach, bezdrożach Siewierza i gminy szlakiem przeróżnych pięknych kapliczek. Serdecznie zapraszamy.